Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj działkowo. Jestem póki co sama na działce, czekam na Madzie. Zaraz przyjedzie z Pestunią. A tak się właśnie przedstawia nasz dzisiejszy plan na dzień. Tutaj kocyk rozłożyłam dla Pestuni. Woda też dla Pestuni. Tam jest woda dla misia. Jedzonko zaraz dostanie. Także powiem Wam tak. Dzisiaj na nas czekają te oto rzeczy. Wszystko się popsuło. Dary od rodziny, znajomych. A my co będziemy robić? Oczywiście rozkładać to na czynniki pierwsze. Mamy tutaj, jak widzicie, cały zestaw naprawczy. Robert, bardzo Ci dziękuję. Cztery strony złomu od Roberta prezent. Tu jeszcze jakieś niezbędne rzeczy, w razie czego. E, tutaj też mam od Roberta, słuchajcie, takie inne klucze dostałam. Super, bardzo mi się przydają. Te sobie zakupiłam, bo słuchajcie, to są różne, różne różności takie, bardzo nietypowe klucze. Także je sobie zakupiłam, na przykład jakieś takie z innymi końcówkami. A coraz więcej sprzętów, niestety z innymi śrubkami właśnie się trafia. To czeka mnie na pierwszy rzut. I co Wam powiem? A, a dla Madzi ta oto zabawka, która też się popsuła. Tu oczywiście przygotowałyśmy wszystko do sortowania. W jednym tu będą śmieci, tu też będą śmieci oczywiście, czyli odpady, te wszystkie plastiki, tak? A tego jest naprawdę ogrom. Nie wiem, czy te dwie torby nam wystarczą, ale mam zapas. Tutaj oczywiście będzie leciał złomik. Tu odkładamy do tej reklamówki, jak widzicie, już czystą miedziuszkę. I czekajcie, mam jeszcze tu wiaderka. Tak, tu jest nierdzewka i aluminium, jak widzicie, z wcześniejszych naszych demontaży. A tutaj mamy miedziuszkę, kawałki i mosiądz. I miedź. Co to jest? I mosiądz pobiał. To na przykład, słuchajcie, jest pobiał ze starego zegarka, którego, który znalazłam w lesie. No, troszeczkę mosiądzu i tak sobie to wszystko odkładamy. Także dzień zapowiada się jak zawsze, oczywiście pracowicie. I co? Czekam na Madzie, ja już zaczynam działać, tylko muszę gdzieś misia zlokalizować, bo widziałam, że tutaj przyszedł drugi kotek, żeby nie doszło do jakiejś tam między nimi małej sprzeczki. Także co? Odezwę się do Was niebawem. A zejdzie się. O kilka godzin na pewno nam się zejdzie. Ale zostało nam tylko to i sezon letni zamykamy na działce, jeżeli chodzi o te prace manualne.
A w przerwie oczywiście obiadek. Madzi się ostały, słuchajcie, e, wczorajsza kania z grzybobrania. To moje. Mamy oczywiście sałatkę bardzo dobrą. Koniecznie orężada do obiadku i zsiadłe mleczko. Tak się przedstawia nasz stół obiadowy. Zakończyłyśmy na dzień dzisiejszy tą walkę. Już Wam pokazuję, jak się wszystko przedstawia. Tu w tej czerwonej reklamówce są kable i słuchajcie, tam podzespoły, płytki generalnie już obrobione. Tu takie różne przewody, nad którymi jeszcze muszę popracować. Znaczy przewody, przepraszam, kable. Jak widzicie, tu jest złomik, tu jest złomik. Dołożyłyśmy garstkę dosłownie miedziuszki, ale z każdej garstki, zobaczcie, robi się już jakiś ciężar. Tu jest natomiast aluminium, nierdzewka, to na razie razem jest. Tutaj mosiądz, pobiał, troszeczkę miedziuszki. Później to wezmę już do odpowiednich pojemniczków, posegreguję, żeby było później po prostu łatwiej. A z tego wszystkiego zostało nam tyle jeszcze do ogarnięcia. Ten sprzęt wygląda konkretnie, na razie się za niego nie biorę. No i co, jakaś tam chyba suszarka, stary coś, co to, C D. A te w tym wiaderku mam rzeczy, nad którymi muszę pomyśleć. Wiadomo, wirnik. To to akurat wiem, jak się robi. No ale to trzeba będzie diaksem tutaj rozciąć, tak mi się wydaje. Z tym nie wiem, co zrobić. No i jeszcze tutaj mam mosiądz, więc muszę to też jakoś tam, tu wiadomo, troszeczkę miedziuszki będzie. To niestety też do rozcięcia. Próbowałam to rozłupać młotkiem, ale nie pykło. Ale z tej całej naszej pracy powiem Wam, że najwięcej jest tego. A to jest po prostu same obudowy. Z tych wszystkich sprzętów, które Wam pokazywałam na początku filmu. No jest tego masa, naprawdę masa. I złomików wcale nie jest tak dużo.
No bo co? Tylko tyle, łącznie z nakrętka, z tymi ze śrubkami. Także, ale każdy gramik do gramika i zbierze się kilogramik. Tak samo z tym, tak samo z miedziuszką, aluminium, nierdzewką. I super, tak? Oczywiście. I pieniążki idą do skarbonki, tak? O czym większość z Was wie. Pestunia oczywiście jest razem z nami. A tam zobaczcie, w tej trawie. Moja mama specjalnie zostawiła nieskoszony ten odcinek trawy dla misia. On sobie tam poluje. Nie wiem na co, bo misiu nie poluje, ale poluje. Na jakieś chyba mrówki. Zobaczcie. Tak sobie drepcze po tej działce. Ale nie ucieka. No i co jeszcze Wam pokażę? Zostało nam dzisiaj do wywiezienia. Tak, ten sprzęt do wywiezienia jeszcze nam został. Musimy się z nim uporać. Bardzo ciężki. Niestety też się popsuł i zrobiłyśmy z nim porządek wewnętrzny. Także dużo pracy dzisiaj wykonałyśmy. Jest bardzo fajnie, bardzo jestem zadowolona, bo najbliższe dni już mają być coraz bardziej chłodne, więc nie będzie, myślę, okazji na to, żeby porobić takie rzeczy na działce. I tyle. No i co, kochani? O, spaceruję. Żegnam się z wami. Cudownego weekendu wam życzę. I co? I do zobaczenia. Zapewne tym razem z lasu. Tygrys.